Siemano widzowie, witamy w kolejnym odcinku Bloonsów. Dzisiaj razem z Admirosem. Siema Admiros.
Eo.
Yy, zagramy sobie w coś takiego, że każdą małpkę będziemy mogli ulepszać bez końca. Czyli stawiam sobie na przykład takiego zwykłego darcika, cyk. I podobno ma być ulepszanie bez końca. O, nawet widzę taką yy, strzałeczkę. Postaw sobie małpkę.
E, no właśnie chcę pyk bohatera sobie postawić.
I, i, i powinno, powinno się dać to ulepszać po prostu za siedem i pół tysiąca bez końca.
O, obyna.
Nie wiem dokładnie, jak to będzie działało, przetestujemy to sobie.
Tak bez końca?
Tak, tak, bez końca po prostu. Teraz widzisz, yy, powinieneś mieć taką umiejętność.
A jest, jest strzałeczka. What the fuck?
No, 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 właśnie nie wiem, o co chodzi.
Co to jest?
Trzeba będzie to po prostu przetestować i sprawdzić. Jeżeli oczywiście takie odcinki wam się podobają, to zostawcie lajka i... A, nie mogę użyć tej umiejętności. Okej. Czekaj, jak to działa? Ym, Extra Bloon?
Ja próbuję użyć, ale mi nie działa.
Nie, bo to kosztuje siedem i pół tysiąca niby. Dobra, już jesteśmy z powrotem. Zapomniałem po prostu włączyć double cash mode'a, bo o to też chodzi tutaj, żeby sobie ulepszać te małpki w nieskończoność. Ja od razu, Admiros, stawiam e, Benjamina, żeby generował milion, ta, milion kasy po prostu.
Tak?
O!
Aha. Ja już od razu Spike Pult puszczam i Juggernauta zaraz.
I czekaj, i... Ej, ja mam przy małpce teraz dwójkę taką. Nie wiem, o co chodzi.
Przy małpce masz dwójkę?
Mam... Tak, no, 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 no.
Nie, ja nie mam.
Mam...
A użyłeś tej umiejętności?
I właśnie nie, nie mogę jej użyć. O, i mam trzy. Dobra, a weź postaw jakąkolwiek małpkę i zobacz, czy tobie się zwiększa ta ilość. Yy, znaczy, czy zwiększa ci się... A, zresztą zobaczysz.
A jest, teraz mam trzy. No i co to daje?
No. Yy, chyba że trzy małpki możesz ulepszyć? Za siedem i pół tysiąca?
Nie wiem, nie wiem jak to działa, dziwne to jest.
No, potrzebujemy, Admiros, kasy. Jak najwięcej yy, kasy, więc... Yy, nie idziesz dzisiaj pod kasę?
Ja nie idę dzisiaj pod kasę. Nie, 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 bo się nie opłaca.
O. No, jak się nie opłaca?
No bo jest podwójna kasa, to się nie opłaca iść pod kasę.
W ogóle pod farmy, jak stawiamy sobie farmy, to farmy nie, nie generują nam podwójnej ilości kasy, jak coś. Dla mnie, no...
Aha, no to tym bardziej nie idę pod kasę.
Znaczy, no, ja idę. <laughs> Znaczy, ja pójdę, ale zrobię sobie inny build.
No dobra.
To jest build pod...
A jak coś, to masz zakaz na snajperów, bo to jest zbyt O P.
A, ale co, co, nagle wprowadzili zakaz na snajperów?
Tak, wprowadzę... No, nie widziałeś, co się działo w poprzednim odcinku?
Aha.
Jak graliśmy?
No, no dobra.
Snajperzy to są O P. Zanim się balon pojawi, to oni już go zastrzeliwują.
<laughs> Dobra, niech be-, a niech będzie, niech stracę już.
No.
Ja sobie pójdę pod dolne drzewko w wiosce, może jakiś, hmm, nie wiem w sumie co, pod co tak naprawdę iść. Chciałbym zobaczyć, jak będzie działało właśnie to, mm, jak będzie działało to ulepszanie. Czy ta małpka rzeczywiście będzie gdzieś to widoczne, że ma ten dodatkowy tier, czy, czy raczej nie?
Mhm.
Bo to jest na razie, no, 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 dziś, okej.
Nie wiem, ciekawe, ciekawe. A to kosztuje siedem tysięcy, tak?
Okay. Tak, siedem i pół tysiąca podobno kosztuje.
Ulepszenie. I jakie to jest drogie.
No.
Ale to dopiero po piątym tierze możesz to użyć.
Właśnie nie wiem, czy po piątym te-, tierze, czy powinniśmy teraz?
To byłoby nielogiczne, bo czwarty tier kosztuje tysiąc osiemset, a mam wydać siedem tysięcy na czwarty tier?
Aha.
Czy to będzie jakieś dodatkowe ulepszenie?
No właśnie...
Ciekawe.
No właśnie to jest dziwne. Mm, okej, wszy-, to wszystkie statystyki ci ulepsza. Wszyściutkie statystyki y, danej małpki ulepsza.
Mhm.
Y, no wydaje mi się, że jest bardzo dobre.
Czyli może to jednak jest dobre. Dobra, postawiłeś wioskę, to ja postawię alchemika, żeby boostował.
A, a moje małpki?
Tak, no twoje i moje, bo jest wioska, no to wiesz, to...
O, ale miło, bo ja teraz zbieram na wioskę y, za dziesięć tysięcy, żeby wszystkie małpeczki, e, które będą w zasięgu, dostawały więcej kasy. Jakiś tam jest, bo to się nazywa All Monkeys, y, wszystkie małpki w zasięgu będą generowały y, troszkę więcej kasy za każdego balona.
O!
Więc powinno być naprawdę spoko.
Mhm, ciekawe.
Możesz mi w sumie dać kasę, jeżeli nie masz... A, ty już, okej, kupiłeś to.
<laughs> Dać kasę?
No, znaczy... A, Admiros, a to czasami nie działa w ten sposób.
Że im więcej małpek, to więc...
Dobra. To wszystkie małpki ulepszasz naraz. Rozumiesz?
Że im więcej małpek, tym lepiej... Nie, nie rozumiem. A, że cztery mogę ulepszyć.
Patrz. Tak, że cztery możesz ulepszyć i jak klikniesz, to wszystkie małpki dostają boosta.
A. Ale w co mam kliknąć?
Ej, mi zginęła kasa.
<laughs> Jak?
Aha, chyba wiem, o co chodzi. Ta kasa zniknęła, bo małpki się ulepszyły.
Eee, gdzie? Ja nie, nie, nie widzę tego w ogóle.
Mi zniknęła kasa i miałem siedem i pół tysiąca i z rundy na rundę po prostu mi to zniknęło.
Aha, czyli się ulepszyły.
Tak, ulepszyły się automatycznie i one teraz będą, my tego nie zauważamy, ok?
Mhm. A to jest głupie.
My tego nie będziemy widzieli chyba, ale te małpki będą silniejsze. Chyba.
Eee,
<laughs> Chyba, tak to, tak, tak to po prostu działa. Wiadomo, nie, wezmę sobie ninja też zrobię, żeby coś tutaj jeszcze bił dodatkowo.
ciekawe.
I chcę, wiesz co, chyba sobie farmy jednak pokupuję. No, fa farmy to będzie tutaj...
Czyli nie można kupić ulepszenia na piątym tierze, które kosztuje piętnaście tysięcy, bo małpka zabierze kaskę przy siedmiu tysiącach.
Yy, a możesz zobaczyć, powiem tak, możesz zobaczyć, zbierz sobie siedem i pół.
Coś tu ściemniasz. <laughs>
Nie, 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 nie. I mi normalnie zniknęła kasa. I to, to jest, tak, tak mi się wydawało po prostu, że tak to działa.
No dobra, zbieram. Mam już prawie siedem tysięcy.
No. Okej, właśnie patrzę, patrzę, patrzę. Zaraz będziemy wiedzieli.
No, sześć i pół, sześć, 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 siedem,
I... O, trzydziesta siódma runda.
sześć, osiem, siedem. No nie, nie zabrało mi Flothar.
Nie, nie, siedem i pół tysiąca, siedem i pół tysiąca.
A.
I poczekaj po rundzie.
No nie, nie zabrało mi.
Poczekaj po rundzie. Jak się skończy runda.
Dobra.
osiem tysięcy. osiem tysięcy. Okej, weź kliknij tą umiejętność.
<laughs> Nie?
Bo chcę... No nie wiem. Mi...
No klikam ją, klikam ją. Nie, nie działa. To na dole, tak? Obok... Y...
No, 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 no.
No nie, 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 nie zabiera mi.
To czemu mi ulepszyło małpki? Czemu mi zabrało całą kasę moją? A tobie nie zabrało?
Nie wiem, nie wiem.
Ale oszustwo to jest.
Może coś kliknąłeś przez przypadek, se ulepszyłeś jakąś małpkę niechcący.
Nie, no nic, wiesz, nic nie ulepszałem takiego.
Ta.
To ja, wiesz, czekałem sobie na kasę, żeby, żeby cokolwiek tutaj zebrać. Czekaj, ja mam dwa i pół tysiąca. Dobra, Admiros, ja muszę to zobaczyć. Ja, jak to dokładnie...
<laughs> Nie wiem, no klikam, klikam to.
Ale jest, są silne te małpki.
To się jakby, nie wiem, używa?
Yy...
Cztery, no dobra, jak postawię jeszcze jedną małpkę.
O właśnie.
Weźmy sobie jakąś małpkę, postawmy taką fajną małpeczkę.
No.
Hmm.
Fajna małpeczka.
Fajna małpeczka, no niech będzie.
Właśnie tak, masz, ty masz szesnaście, siedemnaście, ale masz dużo kasy.
No nie, nie ma żadnej. O, ta jest fajna, ta jest fajna.
Co jest?
Czekaj, bo chcę małpkę postawić. O, ta będzie fajna. O.
Dobra.
Magiczna małpka jest najlepsza.
Ja mam siedem tysięcy dwieście i klikam. A, i mi zabrało od razu kasę i ulepszyło.
Nie, mi nie ulepsza, chyba zepsuta jest na dwóch playersów.
O, okej, czyli na multiplayer najprawdopodobniej ten mod nie działa. Ty, ale w ogóle y, ja, ja widzę, ja widzę, y, że to działa, Admiros.
<laughs> Czyli mam ciężej.
Zobacz, jak szybko niszczymy balony. My nie mamy praktycznie żadnych małpek.
Ale nie wiadomo, czy ty je niszczysz, czy ja je niszczę. To jest pytanie.
No właśnie to jest ciężko, ciężko stwierdzić, ale wydaje mi się, że to działa tutaj, bo na, naprawdę niszczymy, znaczy niszczymy, naprawdę bardzo dużo obrażeń zadajemy tym małpeczkom.
Hmm, ciekawe.
Dobra, biorę sobie farmę. I teraz zobaczę, mam jedną farmę postawioną, może trochę za mało mimo wszystko. Um, chcę zobaczyć, czy automatycznie mi ulepszy te małpki, czy też nie.
Była małpka.
siedem tysięcy sześćset, osiem tysięcy. No nie, nie ulepszyło mi na razie. Mam dziewięć tysięcy kaski. To czemu mi wcześniej zabrało kasę?
<laughs> Nie wiem.
Nie czaję. A ile ty masz kasy? A, bo ty postawiłeś coś.
<laughs> Ta, ulepszam sobie małpeczki.
A, no bo to jest pojedynek, nie? Wiadomo, no jakby, no...
Tak, no to tak, no.
No tak klasyczny, klasyczny pojedynek tak zwany. Dobra, ja sobie postawię może coś jeszcze... Snajpera, albym sobie postawił snajpera, Admiros.
Dobra, pyk.
Oj.
Nie, nie możesz. Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie zgadzam się. Jak postawisz snajpera, to ja robię strajk małpek. I okradam twojego gościa, co robi sushi.
Bo, ale... O, a... No dobra, to nie, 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 no nie postawię snajpera. To coś innego za chwilę sobie postawię, tylko chcę na po... Ty, no ulepszyło mi małpki samo!
No i fajnie, <laughs> a mi nie.
Znaczy, fajnie, ale jednocześnie...
Proszę, ja też chcę ulepszenia.
Jednocześnie to nie tak miało wyglądać, bo ja sobie zbieram teraz na przykład na farmę i nie mogę uzbierać na farmę. Bo kurde mi kasę zabiera.
No tak jest.
No, to, no właśnie, tak niestety jest. Dobra, coś potrzebuję y, mocnego. Jakiś mocny, mocną wieżyczkę. Okej, let's go.
Mocna wieżyczka?
Tak, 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 tak.
No.
Y, I...
To weź, weź ten, yy, tego, Dartling Gunnera i ulepsz go na wieżyczkę pod dolne drzewko.
O, ale mo <laughs> mocna wieżyczka, najmocniejsza.
Mocna wieżyczka, wielka.
<laughs> Nie ma mocniejszej. Dobra, ulepszenie. trzy, dwa, jeden i cyk, poszło. I teraz właśnie nie jest to w żaden sposób jakby wizualne, że my tego nie widzimy, ale są ulepszane te małpki, bo mamy na pewno, yy, mamy na pewno, no szybciej strzelają po prostu.
Mhm.
To można zauważyć, że naprawdę wszystko jest bardzo szybko, yy, szybko niszczone, tylko problem jest taki, że ty wygrywasz i to mi się nie podoba.
No nie wiesz, czy wygrywam. Ja sobie coś tam strzelam, ale czy wygrywam?
Znaczy no,
Ciężko powiedzieć.
no jak patrzę na twoje małpki, to znaczy pfu, jak patrzę na swoje małpki, o, w końcu, może...
O, wbiłem dziewięćdziesiąty piąty level. Wow, monkey knowledge.
Może za niedługo Admiros kupi nowego bohatera, widzowie. Trzymajmy kciuki.
No właśnie nie chyba, bo nie mam kaski.
<laughs> O, no dobra, no jednak, ni ni niestety. O, dobra, y, sześćdziesiąta trzecia, ale nie, no z sześćdziesiątą...
Bananów nie zbierasz z tego, co widzę.
O, no, to rzeczywiście, nie, nie zbierałem ich.
No.
Faster throwing. A, wezmę sobie to.
Jezu, jakie to są drogie te upgrade'y. W życiu to nie się nie, nie zbieram tyle kasy.
A na, na piąty tier jakiś?
No, chciałbym już piąty tier mieć drugi.
Mm, no ja bym chciał sobie farmę ulepszyć, ale niestety to nie działa za bardzo. Nie no, y, działa ten modzik. To, to teraz jestem pewien, działa.
No bo...
No to okaże się, bo może wiesz, działa tylko dla ciebie.
No tak, ty, ty, to mi, to mi się wydaje, że działa dla mnie, tylko szkoda, że nie ma nigdzie jakby informacji, ile już poziomów ulepszyłeś.
No zobaczymy, zobaczymy. No, to też jest dziwne, wiesz?
No, bo tam przy umiejętności niby jest siódemka, ale to jest po prostu liczba małpek, które są w zasięgu i na które to działa.
Mhm.
A nie liczba...
Nie, mi to w ogóle nie działa. Może mi też się aktywuje, ale jakoś tak samo? Nie wiem.
Nie, nie, ty masz dwadzieścia trzy tysiące. Ja pierdzielę, Admiros.
Tak, zbieram kaskę właśnie. Albo na ulepszenie piąty tier yy, crossbowera, albo maga.
A daj mi to... A, a daj mi, daj mi tę kasę.
No jasne, proszę. O, coś się zbagowało. Nie działa.
<laughs> O, i ulepszyło mi znowu małpeczki. No, jak mam tylko siedem i pół tysiąca.
<laughs>
O, sto trzydziesty poziom yy, wbiłem, zarąbiście. Chyba, yy, tu, tutaj yy, to by widzowie musieli się wypowiedzieć. Wydaje mi się, że działa też to troszeczkę na farmę, że farma szybciej generuje mi kasę. Ale to nie jestem na sto procent pewien.
Wow.
Bo jakoś tak co chwilę, yy, co, co chwilę dostaję tą yy, kaskę. I...
Ej, twój gościu ma jakieś wykrzykniki.
Tak, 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 bo użyłem umiejętności.
A, okej.
No, to jest po prostu no, normalna, normalna rzecz. O, ty masz dużo bananów też. Możesz sobie je zebrać, Admirosku.
Tak? To moje?
No, twoje, twoje.
A, bo to są z tych drzewek.
No to brakuje mi, kurde, tego, żebym wiedział, jak to działa.
<laughs> Zapomniałem.
Dobra, ulepszyłem sobie teraz po raz kolejny małpeczki.
A ja zaraz ulepszę sobie. Tak, tak, tak. I, i, i. Mag. Piąty tier.
Ma...
Potężny mag.
Uuu, a ty, czekaj, bo ty poszedłeś pod artymaga. Oj, oj, oj.
Tak, no, no. No bo stwierdziłem, że nie opłaca się tego poddolne drzewko Wizarda, tego mrocznego, bo no i tak wszystko ginie na początku.
Dobra. Uh-huh. Dobra, co ja mogę zrobić, żeby ciebie jeszcze, żeby z tobą wygrać?
Już nic.
Nie no. Na pewno coś nie...
Snajperów nie możesz. <laughs> Zakaz.
No nie, nie, oczywiście, że nie mogę. Snajperzy są, mają zakaz tutaj. No to zrobimy sobie jungle. O! Ej, ale ten druid szybko bije teraz.
No, jest potężny.
No. No znaczy ten...
I jeszcze jest boostowany przez twoją wioskę.
Tak, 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 tak.
A nie wiem, czy zauważyłeś, trochę cię oskamowałem na alchemiku.
Sprzedałeś go?
Nie, zobacz co ma.
Czekaj, gdzieś... A, nieźle.
Pod kaskę poszedłem.
<laughs> Nie, niezły oszust, kurde. <laughs> O, kupię, kupię, no, bu busiki.
<laughs> Tak, to będzie buścik, buścik. To jest...
A coś mi nie pasowało, mówię, a dobra, Admiros pewnie chce być miły i tyle. No, to nie, nieźle. Ta rywalizacja do samego końca.
Rywalizacja! Jazda, jazda.
Dobra, sprzedaję tą wioskę, nie potrzebuję. Bum, kolejny boost.
<laughs> Ej, nie!
No, ja, ja muszę tutaj...
Wioska jest potrzebna.
Ale brakuje mi opcji, żeby to automatycznie się nie ulepszało. Chyba że to działa y, przez to, że gramy na multi w ten sposób. Nie wiem, ciężko, ciężko mi...
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
No, dobra.
Ja sobie kupię jeszcze Spike Factory.
A, ja kupię kolejną małpeczkę, znaczy kolejne ulepszenie.
Dajmy sobie... O, pod Smart Spike'i?
O, a ty na samym początku to masz.
Nie, a może...
Co jest?
Ta, ale może wezmę pod... Właśnie nie wiem. Spike Balls może...
Eee, co mogę postawić?
Faster Production, o.
Nie wiem, co postawić. Naprawdę, nic. No.
Cyk, cyk, o.
Dalej.
Rozkładamy bomberki.
Okej, a ten... On coś tam bije, dobra, nie podoba mi się to. Tutaj ten bije, ten też bije. To jest twój, to jest mój, dwadzieścia osiem tysięcy ma.
I cyk.
Oj, wydaje mi, admi- wydaje mi się, że wygrywasz to.
Tanie Spike Factory jest, bardzo tanie.
<laughs> Niestety. Dobra.
Też mi się troszkę tak wydaje.
Dobra, let's go z tym. Nie, no jest atak speed zwiększony. Ja widzę po prostu, jak te małpki y, szybko teraz nawalają i jest. Bo cały czas, wiesz, próbuję w- znaleźć ten, takie potwierdzenie, że ten mod na sto procent działa. Przez cały odcinek próbuję to znaleźć, ale nie, no chyba jest różnica. Po prostu.
Nie wiem, no możliwe, możliwe.
Dobra, jeszcze jedno ulepszenie? osiemdziesiąta runda.
Koniec, koniec.
Nie wiem, ile razy ulepszyłem tą małpeczkę.
Ty, przebiją się. Nie no, żartowałem.
Nie, coś ty. No be, bez przesady, czekaj. Ale mnie...
No, no.
Mm.
Mag.
osiemdziesiąt dwa tysiące ten arcymag twój.
Jest!
Eee, nie no, oszustwo to było. To było oszustwo. <laughs>
<laughs> Okej, dobra.
Ej, ale to jest...
Widzowie, oszukałem, to oficjalne, przepraszam.
Kurde, ale to nie tak miało działać, po prostu. Nie no, yy, szkoda, że tobie ten modzik nie działał, bo tak to byś pewnie inną taktykę obrał wtedy pod ulepszanie, a ja nie mogłem niestety piątych tierów kupować, więc gratulacje wygranej Admiros. Yy, I linka do moda macie oczywiście, widzowie, w opisie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.